Widzieliście ją? Jaki zaczepiacz? Jak ona się chce bawić z Rafineczką? A, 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 a. A, a, a. <laughs> To jest dopiero. Stół mamy zdemontowany, dlatego takie sterczą listwy. Rafinku, co ona ci tam robi? Rafinuś, skarżą się, że ciebie nie ma na filmach, wiesz? No jak ciebie ciągle nie ma. O, bajeczka za to jest. Bajeczka też się zaniepokoiła, co tam się dzieje. Przecież my się nie bawimy w tym domu między sobą. <laughs> Cyrk po prostu. No, mam nadzieję, że to jest fajna zabawa. <laughs> Tak wygląda. Rafinka, Rafinka to jest młody kot, powinna się pobawić trochę z Majką. Ale słuchajcie, to jest jawny dowód, że Majeczka odzyskuje absolutnie radość życia oraz jawny dowód na to, że właśnie demoluje mi krzesła. No. O, słychać nawet. Co ty tam robisz? Muszę zobaczyć, co ten łobuz tam wyprawia. Wiesz, Bajeczko? Ty jesteś taka grzeczna, nic nie zniszczyłaś nigdy. A ten łobuz? Ty łobuzie, co ty tu robisz? Kto mi demoluje krzesła? Cio? Brudasku? Ci brudasie ty. <laughs> No proszę, jak się kotek zaczyna bawić. Ty rozrabiako moja, co ty tu robisz? No chodź, poganiaj. No chodź. Ty jesteś taka rozrabiaka. O, ty rozrabiako moja. <laughs> Śmieszna. Bajeczko, skandal. Co się w naszym domu wyprawia? Przyszła taka mała i rozrabia, tak? Ty jesteś kochana, tak. Ty jesteś moja kochana, moja śliczna, tak. No i teraz widzicie, przyszedł łapserdak do mnie i będzie mi przeszkadzał w spaniu. O, jaki łapserdak tutaj. Tu się wyciera w moją pościel. No, ty łapserdaku, ty. Ty łapserdaczku, ty. Mruczysz? No, mruczysz, dupkę wystawiasz. Byle się tylko przytulić do mnie, a ja nie zawsze mam ochotę, bo wstaję, bo coś tam, a tu taki rzep przyklejony. No, pokaż, jaką masz buźkę. Naprawdę dużo lepszą. Tu ona ma takie czarne, bo takie ma po prostu.
A tak to jest po prostu, patrzcie, jaki nos. Super. No i to jest kot niekąpany już. Ile? Z dziewięć dni. I nie zamierzam, bo jest piękny. Patrzcie, jakie łapki białe. No, jaka tu łapeczka. No. Niesłychane kocisko. Odsuń się troszkę, daj się pokazać, jaki masz brzuszek, jakie masz łapeczki. Całujemy, życzymy dobrej nocy. <laughs> Dobrej nocki. Tak, mruczymy. Mruczymy.